Co na to Twój lekarz? Medyczny podcast.
Mówimy o zdrowiu w przystępny sposób.
Zaprasza Dariusz Litera.
Zapotrzebowanie na wodę zmienia się w zależności od wieku i stanu zdrowia. Dzieci, dorośli i seniorzy mają różne sposoby i potrzeby nawodnienia. Warto je znać i uwzględnić. Chcesz poznać specyfikę nawadniania dzieci, dorosłych i seniorów?
Sprawdź, co na to Twój lekarz.
A dzisiaj Twoim lekarzem jest dr Szczepan Dolny, specjalista medycyny stylu życia. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry.
Dlaczego dzieci są bardziej narażone na odwodnienie niż dorośli?
W przypadku dzieci rozwój mózgu sprawia, że ośrodek pragnienia nie jest jeszcze do końca rozwinięty, dlatego tutaj w przypadku dzieci to pragnienie może być mniejsze. Nerki również się rozwijają, w związku z tym zagęszczanie moczu nie jest też tak dobrze funkcjonujące jak w przypadku dorosłych.
Czyli więcej wody opuszcza organizm?
Jest takie prawdopodobieństwo jak najbardziej. Dodatkowo procent wody w przypadku dzieci jest dużo większy niż w przypadku dorosłych i osób starszych. Ponadto powierzchnia ciała jest większa, metabolizm jest większy, w związku z tym ta utrata wody po prostu jest większa.
Negatywny stosunek powierzchni do objętości.
Dokładnie.
Dzieci mają małą objętość, dużą powierzchnię i łatwiej mogą tracić tę wodę. Dobrze, a jeżeli chodzi o osoby te młode, czy inaczej u nich objawia się odwodnienie?
Objawia się bardzo podobnie jak u dorosłych, czyli bólami głowy, gorszym samopoczuciem, problemami z koncentracją czy z pamięcią.
Ale inaczej to manifestują, bo od razu płaczą.
Jeżeli mówimy o dzieciach w okolicach do trzeciego roku życia, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o młodzież, tutaj bardziej już przeważają takie objawy, które występują u osób dorosłych.
Rozdrażnienie, bóle głowy, problemy z koncentracją i mamy pełen obraz niedowodnionego organizmu.
Dokładnie.
A co na to Twój lekarz?
Czy jakoś znacząco zmienia się zapotrzebowanie na wodę, tak jak patrzymy rozwojowo, od tego maluszka przez młodego człowieka w wieku wczesnoszkolnym, później takiego nastolatka, dojrzewanie, te wszystkie sprawy. Jak to wygląda? To zapotrzebowanie się jakoś poważnie zmienia?
Ogólnie zapotrzebowanie jest mniej więcej stałe, niemniej jednak w związku z tym, że rośnie nasza masa ciała, to również rośnie nam zapotrzebowanie na wodę.
Czy ilościowo po prostu, proporcjonalnie?
Tak. Proporcjonalnie ilościowo.
A czy w okresach na przykład tego skoku wzrostowego, czy w tych momentach to jakoś się zmienia?
Tak, jak najbardziej. Tutaj na pewno układ hormonalny gra istotną rolę właśnie w zwiększonym zapotrzebowaniu na wodę. Dodatkowo przy wzroście dominują procesy anaboliczne, czyli właśnie rozwoju organizmu i one też wymagają na pewno dużej ilości wody. Także w tego typu skokach rozwojowych to zapotrzebowanie na pewno u młodzieży jest większe.
I tutaj rodzice powinni być pewnie wyczuleni, prawda? Bo młody człowiek to ma tendencję do tego, żeby się napić słodkiego, gazowanego napoju i mówi, ale ja już dzisiaj piłem.
Oranżadę piłem.
No tutaj niestety osoby młodsze sięgają po płyny, niekoniecznie po jakie powinny sięgnąć i na pewno rolą rodzica jest, żeby skupiali się na spożyciu odpowiednich napoi.
Jako ojciec nastolatki wiem, że nic tak nie działa jak przykład rodzica. Więc to duże zadanie dla rodziców, żeby samemu przyjąć pewną rutynę i pić na przykład kranówkę codziennie, pokazywać, to jest woda, pijemy wodę przed posiłkiem, pijemy wodę rano, <laughs> żeby ten młody człowiek też nasiąkał tym nawykiem. Pan doktor ma jakieś sposoby na to, żeby przekonać?
Na pewno tutaj my jako rodzice, jako wzorce właśnie dla dzieci odgrywamy bardzo istotną rolę. W przypadku dzieci na pewno rozmowa z tymi dziećmi jest bardzo istotna, żeby po prostu rozmawiać i namawiać ich do danych po prostu, a nie innych zachowań.
Czyli woda stale obecna w naszym otoczeniu i jako rodzice musimy dawać przykład, żeby to młodsze pokolenie mogło prawidłowo się rozwijać, żeby prawidłowo funkcjonowało. Dlaczego osoby starsze piją za mało wody?
Mechanizmów jest kilka. W pierwszej kolejności trzeba zwrócić uwagę na nieoptymalnie funkcjonujący ośrodek pragnienia, który u osób starszych niestety nie działa już tak dobrze jak w młodszych latach. Dlatego to pragnienie u osób starszych jest na pewno mniejsze. Duża rzesza pacjentów stosuje leki moczopędne, które dodatkowo odwadniają pacjenta i jest to jeden z kluczowych elementów, który wpływa negatywnie na nasze nawodnienie. Kolejna rzecz to zaburzenia pod postacią nietrzymania moczu, które są dużym problemem i dużym stresem dla osób starszych i w celu uniknięcia niekomfortowych sytuacji bardzo często seniorzy ograniczają po prostu podaż płynów.
To są te przyczyny, dla których ludzie starsi mogą mieć problem z tym, żeby się nawadniać prawidłowo, ale czy my jako, powiedzmy, dorośli, którzy czasami zajmują się tymi małymi, młodymi ludźmi, czasami seniorami, możemy troszeczkę wpłynąć na to nawodnienie, na przykład poprzez przygotowywanie odpowiednich posiłków?
To jest jak najbardziej sposób i w przypadku dzieci, i w przypadku seniorów, żeby poprawić właśnie to nawodnienie.
Czyli po prostu musimy świadomie kształtować nie tylko nawyk picia wody, ale uzupełniać ilość wody w tym, co w ogóle spożywają zarówno dzieci, jak i seniorzy.
Tak, jak najbardziej. Trzeba zdawać sobie również sprawę z tego, że nawodnienie organizmu i podaż wody z pokarmami stałymi odpowiada nawet za 20% wody, którą realnie przyjmujemy.
80% to jest woda, napoje i również zupy, herbaty. Niemniej jednak w pokarmach stałych zawartość wody sięga nawet 20%.
Czyli warto jest świadomie kształtować ten jadłospis, żeby zarówno ci najmłodsi, którzy nie pamiętają o tym, by się dowadniać, jak i ci najstarsi, którzy unikają czasami nadmiernego ich zdaniem spożycia wody, mogli mieć ten bilans dodatni.
Jak najbardziej jest to pewnego rodzaju forma właśnie przemycania wody nawet, tak żeby właśnie zadbać i o osoby młodsze, i osoby starsze, które mają większe problemy z nawadnianiem niż dorośli.
Co radzi Twój lekarz?
Panie doktorze, jedna krótka rada dla wszystkich, którzy myślą o tym, żeby skutecznie się nawadniać.
Pamiętajmy o nawodnieniu, miejmy dostęp do wody, pijmy odpowiednią wodę i dbajmy również o nawodnienie naszych członków rodziny, czyli pamiętajmy również i o młodszych, i o seniorach.
Powiedział w podcaście Co na to Twój lekarz dr Szczepan Dolny, specjalista medycyny stylu życia. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Co na to TwóJ lekarz?
Wszystkie odcinki medycznego podcastu dostępne są na stronie twójlekarz.net oraz na popularnych platformach streamingowych.
Co tydzień nowy odcinek.